A duże ilości ostatnio publikowanych filmów przedstawiających naprawdę
Tylko że czy teraz, jak w 2020 nie wrócili już uczniowie do jakby do jakby szkół, prawda? To czy to, że tłumili w sobie tą agresję, emocje i tak dalej, nie sprawi, że teraz właśnie będą się wyżywać na przykład bardziej na rówieśnikach? Bo tak też może być. O ale ci jedno oko spierdala? Tak, bo mam zeza rozbieżnego. Polega to na tym, że jak patrzę na mój główny monitor, to drugim okiem mogę dalej czytać czat, bo oko mi idzie bardziej w prawą stronę. Rozumiesz? To jest taki perk streamera. Jak już jesteś dobrym streamerem, to masz taką szeroką wizję. No, jeszcze nie dopiła do końca, no. Chyba muszę wziąć Olę na jakieś szkolenie. Chyba tutaj trzeba wziąć Olę pod skrzydła i podać parę tipów tutaj, żeby to się... No co to jest? No to na warsztaty trzeba, tak, na warsztat Olę trzeba wziąć i pokazać, co to się robi na Twitchu. To już tutaj metody na tornado czy na wiertarkę wchodzą w grę, tak? Takie amatorskie zerowanie, no to...
Boxdelonix przesyła 10 złotych. Nieuczesana jak się dowiedziała, co mówisz, to się przyznała, że się nie myła od 2 dni i mówiła, że nie dba o higienię, bo przez komputer nie czuć zapachu. Więc miałaś rację niestety. Fu.
Tak jak lubię.
Dobra, co wam się dzieje, k***a, ludzie?
Widzowie, przy okazji, jak spadasz pik
Kurwa, nie! Nie! O Boże! O! Nie! Nie wracam. O, podoba mi się. Lubię ten klip. Ty też stara jesteś takim kameleonem? Kameleonem? Czemu? Naprawił światło.
Spierdalaj.
O. Co? Popo, co tam? Popo? U. O kurwa.
No, nieważne. Gdyby nieuczesana wpłaciła 20 tysięcy złotych na cel charytatywny i byłaby umyta, czy bym jej obmineciła? Jakby Twitch, nie? To się mogło wydarzyć tylko tutaj, tylko na tej platformie. Twitch. Witamy. A czy bym obmineciła? Gdybym nie była z Remkiem, ona byłaby umyta i zapłaciła 20 tysięcy na cel charytatywny? Wydaje mi się, że nie. Jak umyta, to nie. Na Instagramie jest beza. Tak, jest beza. I o bezę jest drama. To nie jest kurwa ketchup. Ja was nie rozumiem. Z 20 tysięcy osób napisało mi, że jem bezę z ketchupem. To nie jest ketchup. To był sos truskawkowy. No wiecie, jak nieuczesana, to też nieumyta, nie? <laughs> Rozumiecie? I u nas było po prostu kocenie. To się nazywało koceniem i to było czymś też normalnym. Że brało się pas i się napierdalało kogoś w kiblu pasem. Spuszczało mu się głowę w kiblu, gnębiło się go i tak dalej. To było z pokolenia na pokolenie, z rocznika na...
Ale k***a.
O kurwa, on ma tą kosę tego... Co to? Co to jest? Katana! Kurwa. Jak pofalowałam włosy, wzięłam, siostra mnie tego nauczyła, że wzięłam sznurek ten od szlafroka, dałam go na głowę i tak zawijałam włosy na nim do tyłu, takie lekko wilgotne włosy. Kulka, dzięki za premika, witam serdecznie. I tak zawinęłam do tyłu włosy i je spięłam tu tak razem i trzymałam przez długi czas i się zrobiły takie falki i nawet do dzisiaj rano je miałam. A mi się bardzo ciężko kręcą włosy. I bez żadnego psik, psik. Bo wcześniej wskakiwałaś do niej. Psiu. Tak o. Nie, wnoszę... Zwierzak, kurwa, lubię cię, nie? Ale wnoszę o bana dla ciebie. Nie dość, że drzesz, kurwa, ryja za każdym możliwym razem. To jeszcze, kurwa, nie możesz na chwilę stanąć na miejscu, tylko jakiś masz ADHD chyba. Musisz napierdalać tą ręką, kurwa, każdego.
Kasia, pobij się ze mną, Kasia, chodź, chodź.
Kogo wyzywam?
Stań, kurwa, na dupie i siedź w jednym miejscu!
Chodź na łapki, chodź na łapki.
Jezu,
Ja nie chcę słowić, ale Kasix więcej drzesz od niego.
Mieściłem się i
Remek!
Chciałem skoczyć na nie, ale nie zdążyłem już.
Jak on stoi w miejscu? Co jest?
Ale trzeba zajebał przecież.
A, dobra.
Weź, Molka, weź tepnij Remsuę.
Ale co? Przecież dobrze stałem! Dobrze stałem!
Mi się wydaje, czy Remek się przyczepił do ściany?
Co jest?
No tak, ale taba jak zajebiesz.
Na to- Nie.
Ej, no nadal jest ten. Olka, on nadal.
No.
Dajcie coś o Twitch.
Na przykład
Dobra,
No, tak, no.
Jest Nexe, jest Zahaczaj.
A mnie zbagowało! Laga miałem.
Chyba mózgu.
Ej, bo mnie zlagowało.
Chyba mózgu.
A byłem przed chwilą. Sfrizowało mi Minecrafta.
Nieprawda, słyszałam cię w drugim pokoju, kurwa. Słyszałem cię.
Ta telewizja tak by, wie pan, o co chodzi. No.
Posłuchaj, śmieciu. Posłuchaj, słuchaj, rozjebałeś ten telefon. <laughs> Rozjebałeś. No tak, będą troszeczkę pulchniejsze. Tak jak i ja.
Pan przynajmniej pan jest szczery, tak?
Tak.
Przynajmniej taki szczery, Szczery sprzedający, szczery kupujący, nie kupuje, dobranoc.
Tak. Tak.
W głowie mi się kręci.
Chujowo.
Dobra, sprawdźmy.
Tak, to widziałam. To już widziałam. Tylko bez kontekstu, że są to chujowe chipsy, to wyglądało 10 razy gorzej, nie? Przeszkadza ci, że nie golę nóg?
Poka. Uhuhu. To jest git.
Widzicie, hejterzy na TikToku pisali, że ci współczują.
Nie no, git, zara lato, spodnie będziesz musiała nosić. <laughs> Idę.
Pa.
Bo Emmet już mi zajął miejsce pewnie.
Widzicie? Nie przeszkadza mu to.
Zwania pizza al forno.
Co?
Był gościu, który robił...
Bandura zjadł chipsy o smaku cipy i penisa.
Słuchaj, ale Ale zajebiste chipsy. Mega zajebiste.
Nie gadam z tobą, kurwa.
Ja tylko te fiuta bym jadł, nie? O smaku fiuta najbardziej. Mega.
Chcesz mi coś powiedzieć?
Widać, jak gadają.
Oni razem grają i razem odpadają.
O,
A, nara.
No git. Co, wygraliśmy z Adrianem?
A,
Punkto.
No, wygraliście.
Kurwa,
Yeah!
Ładnie.
Ale to było ciężkie pytanie, nie wiedziałem.
No, ciężkie.
Też nie wiedziałem, strzelałem.
50 strzelasz.
No generalnie niektóre pytania są takie trochę zrobione specjalnie pod to, że jak rozgrywka na przykład trwa za długo, to no, muszę wyeliminować kogoś.
Żeby komuś
Duże ręce są overrated.
W małych rączkach wszystko wygląda na większe. Gdzie są zapraszani na premiery, to powinni być tacy ludzie z klasą. A no klasy to tam kurwa za dużo nie było. Oprócz tego, że siedziałam w kinie koło jednego z braci Mroczek. To było fajne. Tylko nie wiem, który to był, ale to jeden z braci. Nie wiem, ja ich nie rozróżniam.
A real. What are they making in there? Oh, bro, look what it is. Are you kidding me? Let's get the hell out of here.
What is it?
It's a cremation society.
No! No! That's people.
<laughs>
Oh my.